Hej, hej, tutaj GKP, witam was w kolejnej bitwie z World of Tanks z serii GKP Czołgista. Jak możecie zobaczyć, znowu czołg T110E5, mapa murowanka, 37% szans na wygraną według XVMA, składy takie średnie. No co mogę powiedzieć? Poprzednią bitwę już widzieliście na kanale. Rozegrałem ją 20 marca, ta jest 21 marca. Obie bitwy były grane jedna po drugiej, tak? W międzyczasie nie grałem nic w World of Tanks. I dwa razy pod rząd udało się zrobić M-kę na tym czołgu. No, <laughs> coś niespotykanego dla mnie, tak? Mówiłem w poprzednim jeszcze filmie, że 522 bitwy czekałem. A tu dwie M-ki raz dwa pod rząd. Przejdźmy do bitwy. Jadę tutaj na ten przypychaniec taki... No, mocny czołg. Drużyna się trochę źle rozjechała, tak? Za dużo sił pojechało tutaj w tą stronę. Do lasku tam na prawą stronę mapki prawie nikt. Widzę, są przeciwnicy. Tutaj nie mam co nawet strzelać, bo nie przebiję. Jadę do przodu. Jest esetka, odbija się ode mnie bardzo ładnie. Ja sobie mówię, a strzelę sobie. A pojawia się tam ten czołg T54. No i zastanawiam się, co tu robić. Obijać tych. Tutaj troszkę mi działo podbiło. Próbuję tutaj przestrzelić, bo czasem mi wchodziło w ten dzyndzelek. Wjeżdżam, mówię, strzelę sobie w któregoś z innych czołgów. M103, cudowny pancerz, pewnie jakoś w złączenie przedniej płyty trafiło. A widzę, S100 będzie polował na mnie. A, tutaj sobie załadowałem hity. A, nie będę się cackał, nie? Stoi Sek 7, przebiłbym go ze zwykłej, ale no jak już miałem załadowaną taką, to spoko, nie? No powoli ciśniemy ich, bo ich jest mało, a nas jest więcej, ale zobaczcie, co się dzieje z drugiej strony. Tutaj dużo czerwonych. A przegrywamy już w międzyczasie 1-3, tak? Nasi wyjeżdżają jak głupki.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Aha, jest to kamera, dobra, nieważne. No i co? No mówię tak, tu nasi będą próbowali jechać na bazę, czyli są idiotami. Może nie wszyscy, no ale wiadomo. Ja jadę bronić bazy, no bo to jest ważniejsze. Widzę, że tam leci atak.
Jak widzicie, dwa ISy siódme ze mną też się ciągną. Tu została E3. I to w sumie tyle, co jest z mojej drużyny dobrego, no. Przegrywamy 2-5, w hapsach przegrywamy 5000 życia mniej mamy. Żad już więcej, 3-6 jest. No cóż, no kiepsko to wygląda, nie? Tu szukam strzału na tego focha. No nie pamiętam, czy trafiłem, czy nie. No i czekam powoli na przeciwników. Pojawia się siódmy. Magiczny pancerz. Widocznie w jakiś tam fartuch albo na gąski za bardzo zeszło. 113.
Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony.
Też nie mogę przebić.
Tym go nie pokonamy.
No to ładuję te hity, no. Chociaż on jest bokiem ustawiony do mnie, więc
Gąsienica zerwana, stoimy!
słabo. No ale ten strzał wszedł.
Przeciwnik oberwał! Gąsienica zerwana, stoimy!
W międzyczasie obija mnie Skoda 150, gdzieś tam niewyświetlona.
Zawieszenie naprawione, ruszamy!
Tamten tam widzę jeździ na prawo, na lewo. Teraz nie trafiłem, znaczy trafiłem, ale rykoszet się zdarzył. Nasz sojuszniczy T54 kapuje bazę, ale zobaczycie, co się z nim skończy zaraz.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Znowu rykoszet. No nie mam co wyjeżdżać, bo tam będzie dużo przeciwników, a nie chcę szybko zginąć. Mówię, a postrzelam sobie, nie? W końcu dobija ktoś tą 113 i z 7 w porządku. No to mówię, dobra, trzeba tutaj wyjechać troszkę, by wyświetlić przeciwników. Pojawia się 110, dostaje.
Weszło jak w masło.
Ja w międzyczasie dostałem z pocisków <laughs> odłamkowo burzących o te 50. Chociaż te 50 Skoda też mi przebiła. No. A, w międzyczasie nasz sojuszniczy T54 został zbity, baza nie została skapowana, jak przegrywaliśmy, tak dalej przegrywamy. Mój kierowca dostał, na razie go nie leczę, podjeżdżam tutaj w takie to bliższe miejsce, żeby spróbować oflankować tych przeciwników, co są tutaj, zajeżdżają te isy siódemki. Jest tam ten T57, ale nie mam przestrzału przez chwilę. Naprawiłem teraz kierowcę. Jest ten T57, dostaję bułkę, ja się chowam. Wiem, że tam z boku będą właśnie te E50 czy ta Skoda. Tego staram się skryć. AMX mnie bije, ale ma za mało penetracji, żeby mnie przebić i bardzo dobrze.
Zawieszenie naprawione. Ruszamy.
Pojawia się 75, całe na full zdrowiu. Jeszcze raz ten T57, chowam się, żeby nie wystrzelił we mnie.
No i miejsce to jest takie trochę niebezpieczne, bo nie do końca znam dobrze mapę, nie wiem, czy się mogę ruszyć, czy nie. No widzicie, jest ten E50 tam z tyłu mi na plecach. Ale ten budynek mnie chroni, nie? Chociaż teraz dostałem.
Jednego mniej.
Dobrze, że mnie nie rozwalił amunicji, tylko zbiornik. No dobra. Chowam się jeszcze za ten budyneczek. Zawsze jakieś tam... I pojawia się ten 75 znowu. Strzał dostaję. Tu niestety rozwaliłem budynek trochę. Drugi strzał no niestety się schował, więc już słabo. Leci ten AMX. Strzał. No troszeczkę za późno, tak? To by dostał lufkę jedną. Skoda gdzieś tam z tyłu znalazła przestrzał. No i co? No jest 10-10 remisowo. W hapsach mamy trochę więcej hapsów. No i pora wygrać to chyba, tak? Tutaj dostałem silnik, już myślałem, że po mnie, bo jeszcze zostało mi tylko 650 życia. Prowadzimy 11-10. Mamy dwa razy prawie więcej życia. No ale ja tu jestem w potrzasku, tu mam czołgi, tu mam czołgi, nie wiem co zrobić. A, zginął IS 7 teraz. No co, no... <laughs> Pierwsza bitwa tego dnia, byłem trochę nierozgrzany, nie wiedziałem co robić. Tam może się uda w tą Skodę rozwalić, niestety nie trafiłem. I stoję tutaj trochę jak baran, miotam się, czy jechać na prawo, czy na lewo. No i tamten 75 powinien być gdzieś tak w tych domkach, powinien go zaraz ustrzelić. Plus jest taki, że zostaliśmy, jak teraz patrzę, 3 dziesiąte tiery, 1 dziewiąty na 3 dziewiąte tiery, więc no mamy przewagę tierów. Mamy przewagę hapsów. No co, no trzeba by zaatakować chyba, nie? Tam widzę, ta trójka jedzie, więc spojrzę tak tutaj, może coś się uda jej pomóc. Nie naprawiam silnika, ponieważ no i tak bym daleko tutaj nigdzie nie jeździł, a wolę mieć zostawione zestawy naprawcze na amunicję. Pojawia się 85, ten strzał do dupy jakiś. On niestety robi side scrapa i będzie ciężko go przebić. Chociaż tutaj na pewno ten strzał był blisko przybicia dolnej płyty, bo tak się cofnął. Teraz już ładuje hity. No ale hit, bo trafiło za bardzo w pochyloną boczną ścianę.
Ta Skoda się ukryła gdzieś w lasku. W międzyczasie Skoda zabiła T110 naszego. Tutaj zmieniałem pocisk i nie miałem załadowanego, tak? Ten strzał też mógł wejść, no.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Już mnie łapało wkurzenie, tak? Bo no jak nie skończę go, to się nie uda, no. Sorry, trochę mnie katar złapał. Więc co, no postanawiam pomóc temu Isowi siódmemu, co tam został. Naprawiłem silnik, cofam się do tyłu. No nie ma takiego sformułowania, no ale dobra, jadę do tyłu. Przodem skierowanym w stronę przeciwników, po to, żeby jak najbardziej się obronić, no ale nikt mnie nie wyświetla. Wkręcam się, no i robię manewr. W cudzysłowie, tak, bo co tu za manewr wielki. Mówię, no idziemy z tym T57 trochę pomóc tym T53, znaczy zabić tego T54 wrogiego, który się tam pojawił na C1. Ale myślę sobie o tym, żeby spróbować pierw tego A75 spaziować, nie? Czyli tutaj wjechać w ten kanionek, który jest między wzgórzami, do miasteczka. No i tak sobie jadę, no w międzyczasie, no co, mam zrobione 4800 obrażeń, 5300 już zablokowane. No nie najgorszy wyniczek, nie? Jak później będziecie mogli zobaczyć, jeszcze tam z 2,5 tysiąca zrobiłem po spocie. W miarę, tak. Wszystko łącznie summa summarum dodając, złożyło się na dobrą bitwę. No i tutaj jadę już tak, a raz kozie śmierć, tak. Pojawia się T54, szybki strzał. Zostaje mu 8 życia, tak. Znowu mam średnie obrażenia 400 na strzał, a zadało mu 388. No czemu to jest taki wkurzające, no. Jedyne co można powiedzieć, T54 ruska maszyna, tak, więc ma pancerz nie wiadomo jaki mocny. No ale znowu się pojawia strzał, dobicie, dziękuję. Pojawia się E75. Zobaczcie jak blisko, 190 metrów i nie był wyspotowany, dopóki nie strzelił we mnie, nie? A tamten strzał też mógł wejść znowu, ale nie. Tutaj przymierzam tą Skodę już z hita, dobijam i dziękuję. 5000 i pół, 5,5 tysiąca obrażeń. Jeszcze nawet nie potrafiłem poprawnie napisać nice na czacie. No i to tyle. No i tak jak mówiłem na początku, to jest kolejna MK w moim wykonaniu na czołgu T110E5. Potem zobaczycie wyniki końcowe. Ja się z wami żegnam. Dzięki, cześć, na razie.